WmasceCiDoTwarzy to akcja zainicjowana przez biuro Miss Polski wraz z panującą królową piękności Magdaleną Kasiborską na czele. W swym rodzinnym mieście, Zabrzu, Magda pod okiem projektantki mody Romany Kryściak nauczyła się szyć maseczki ochronne. Te, które wyszły spod ręki królowej piękności, już wkrótce trafią do najbardziej potrzebujących. Dbanie o zdrowie oraz wspólne bezpieczeństwo to główne cele akcji, do której może dołączyć każdy. Królowa piękności już zaprosiła do projektu swoje koleżanki.
I co najważniejsze, jeżeli również chcecie pomóc, wystarczy, że zrobicie zdjęcie w maseczce, nie zapomnijcie o hashtagu WmasceCiDoTwarzy i dodacie je na portal społecznościowy. Oczywiście nie zapomnijcie oznaczyć Romany Krysiak, mnie i przede wszystkim Biuro Miss Polski. To nic nie kosztuje, a tak wiele może. Zachęcajcie wszystkich do tej akcji. Pamiętajcie, że wasze zdjęcie to jedna maseczka dla potrzebujących.